Serdecznie witam. Przechodzimy do kolejnej lekcji. Dzisiejszym tematem zjawiska falowe dla światła, ale nie wszystkie zjawiska falowe. Bo jeszcze coś tam sobie zostawimy na później. Ale zaczniemy właśnie od tego, co już znamy, co znaliście z wcześniejszej szkoły, o czym wspominaliśmy przecież przy zwykłych falach. Nawet było, miałoby być doświadczenie, bo nie pamiętam, czy fale robiliśmy jeszcze w szkole, czy też przez zdalne nauczanie. Zjawiska falowe, no to pamiętacie, które są to zjawiska związane z falami, które zachodzą dla wszystkich fal, a skoro światło to jest fala elektromagnetyczna, to w takim więc razie uzyskamy też te zjawiska. Powinny byśmy tak te zjawiska falowe. Pierwszym zjawiskiem, o którym chcę wspomnieć, to jest dyfrakcja fali, dyfrakcja światła. Dyfrakcja, czyli inaczej mówiąc, ugięcie światła. Otóż kiedy to zjawisko zachodzi? Otóż zachodzi to dla fal wtedy, dla światła oczywiście również, gdy fala spotyka jakąś przeszkodę, jakąś szczelinę, jakąś krawędź i na ich krawędziach, na krawędziach tych przeszkód światło właśnie się ugina. Tak? Tutaj zjawisko zachodzi to dla każdej przeszkody, które mają dowolną wielkość, ale jak pamiętacie, najmocniej zjawisko zachodzi wtedy, gdy rozmiary przeszkód, rozmiary szczelin są porównywalne do długości fali. Tak? Czyli jak fala jednometrowa, to szczelina też jedno-, dwumetrowa, półmetrowa, podobnie, żeby to było, nie musi być idealnie. Ale jak fala jednomilimetrowa, no to szczelina już jednometrowa, no zjawisko zajdzie, ale tego nie dostrzeżemy. Tak? W optyce zjawisko dyfrakcji używane jest do badania ogólnie fal, żeby sprawdzić, czy coś jest falą, czy też nie. A przy okazji zjawiska dyfrakcji pojawia się najczęściej drugie zjawisko w takich przypadkach. Oraz do samego badania obiektów, czy ciał o niewielkich rozmiarach, jakichś kryształów chociażby, tak?
No i jedna bardzo istotna rzecz, o czym będziemy mówić w dalszej części optyki, ale już teraz też wspomnę, albo może zapomnę na przykład, dopóki pamiętam. Otóż zjawisko dyfrakcji jest odpowiedzialne za to, że w przyrządach optycznych typu mikroskopy, bo to głównie chodzi, nie można mieć dowolnych powiększeń. Tak? Jeżeli mamy ciało o rozmiarach rzędu mikrometra, a światło to długość fali do 740, o rety, telefon, teraz kręcę film. Teraz kręcę film, Haniu, może za jakieś 15-20, kręcę teraz film. Za jakieś 20 minut. Dobra. Ale to teraz pani pedagog mi wyrwała mnie. Aha. To zjawisko dyfrakcji, jeżeli mamy teraz ciało o rozmiarze 700 albo jednego nawet mikrometra, no to jest 1000 nanometrów. A światło widzialne to jest do 740 nanometrów, czyli prawie jednego mikrometra. No to w tym momencie takie światło na tym obiekcie ulega dyfrakcji. A jak ulega dyfrakcji, ugina się, czyli nie widzimy ostrych krawędzi tych ciał, tych obiektów, tylko niestety rozmazane. A że jeszcze różne barwy mają różne długości fal, czyli ich długości są różne w porównaniu z ową przeszkodą, no to będą uginać się w różny sposób. W jaki sposób, to na następnej lekcji to powiemy. Dzisiejsza lekcja jest bezwzorowa. No dobrze. Więc mamy coś takiego. I teraz zawsze zachodzi, powtarzam, zjawisko tak, ugięcia, zjawisko dyfrakcji, ale oczywiście nie zawsze jest to dostrzegalne. I też przypominam, ono jest związane z zasadą Huygensa, czyli każdy punkt ośrodka, do którego dociera czoło fali, staje się źródłem nowej fali wtórnej, nowej fali kulistej, tak? Dlatego mamy zjawisko dyfrakcji. Tak? No i jak już powiedziałem, zachodzi dla każdej fali. Po prostu, jeżeli coś ma zjawisko, można opisać falowo, to zachodzi na niej zjawisko dyfrakcji. Czy to jest fala elektromagnetyczna? Tak, teraz mówimy o falach chociażby o świetle, czy dla fal mechanicznych, na przykład dla fal akustycznych, czy też, o czym będziemy mówić w następnym dziale, dla fal materii.
No i tutaj taki rysunek. Wiązka najlepiej laserowa, bo to jest jednobarwna szczelina i światło się na tej szczelinie ugina, tak, czyli ulega dyfrakcji. No dobrze. Gdy raz takie światło przejdzie, dochodząc przez jedną szczelinę, ulegnie dyfrakcji, to potem już mamy takie, jak tutaj byśmy zobaczyli, mamy takie światło już troszeczkę rozmyte. Załóżmy, że jest jednobarwne. I teraz umieszczę na dalszą przeszkodę o dwóch szczelinach. To też na tych dwóch szczelinach ulegnie dyfrakcji. A jak już ulegnie dyfrakcji, to tak jakbym miał teraz dwa źródła światła. Czyli teraz też ulegnie dyfrakcji, czyli się na siebie będą już te fale dalej po tych dwóch szczelinach nakładać. No na przykład coś takiego. Źródło światła, to nawet już niekoniecznie laser, zwykłe światło, żarówka, jedna szczelina, to teraz jakbyśmy mieli tylko jedno źródło, bardzo cienka, dwie szczeliny, mamy teraz dwie fale, które się uginając nakładają się na siebie. I tutaj, gdzie są linie przerywane, widać, że się spotykają fale w tych samych fazach, czyli górka zawsze z górką, dolina zawsze z doliną. Czyli mamy nakładanie się fal, wzmocnienie fal. Jak mówiliśmy, pamiętacie, przy falach mechanicznych. A tam, gdzie są te linie, a pomiędzy nimi spotykają się fale o przeciwnych fazach, czyli na przykład górka z doliną fali, fale się zerują i nie ma tutaj żadnych fal. Tak, takie zjawisko. No, na tym ekranie uzyskujemy właśnie takie jakby pasy ciemne, jasne. Tutaj, gdzie jest ta linia przerywana, to są wtedy jasne pasy, wzmocnienie światła, a tam, gdzie, a pomiędzy nimi powinny być pasy ciemne, czyli światło plus światło daje nam obszary, gdzie jest brak światła. Tak, naprzemienne pasy ciemne, jasne. To już jest interferencja, nakładanie się fal to jest inaczej interferencja. A doświadczenie, o którym tutaj teraz pokazuję, dwie szczeliny, tak, i nakładanie się dwóch fal, to jest tak zwane doświadczenie Younga. Eksperyment polegający na przepuszczeniu światła spójnego, zaraz wyjaśnię, co to oznacza, przez dwie blisko siebie położone szczeliny i obserwacji obrazu powstającego na ekranie. Takie coś robimy na lekcji. Ja najczęściej biorę wiązkę laserową, nie biorę jednej szczeliny, tylko wiązkę laserową. Biorę nawet zwykłą kartkę papieru, tnę nożyczkami dwie bardzo wąskie szczeliny, przepuszczam wiązkę laserową jedną przez te dwie szczeliny. One muszą być bardzo blisko siebie, żeby ta wiązka sięgnęła swoją szerokością te dwie szczeliny. No i uzyskujemy obraz interferencyjny, bo tak to się tutaj wtedy nazywa. Tak. No i mamy obraz. Powstaną jasne i ciemne prążki w obszarach, w których jest światło wygaszane lub wzmacniane. Tam, gdzie są jasne prążki, światło jest wzmacniane. Tam, gdzie są ciemne prążki, światło jest wygaszane.
No i tutaj jeszcze raz, tutaj jest podane. Tutaj coś mi się nie podoba, no ale tak, no lepiej będzie tak, dobra. Czyli nakładanie się światła, to był oficjalny punkt teraz, interferencja. Światło ma naturę falową, więc no, powinno wykazywać interferencję, ale nie zawsze obserwujemy to zjawisko. Załóżmy, że mamy dwa źródła światła, na przykład mamy dwie zwykłe żarówki. A interferencja to nakładanie się dwóch fal, pochodzących od dwóch różnych źródeł. Tutaj nawet na tym rysunku można powiedzieć, że każda szczelina jest osobnym źródłem wtedy już fali. Tak? Czyli muszą być jakieś wzmocnienia i wygaszenia, ale jak włączę, mamy jedną lampę i drugą włączę żarówkę, to raczej tego nie zobaczę. Tak? Będzie co najwyżej jaśniej, ale nie będzie jakichś miejsc wzmocnień, wyciszeń, wzmocnień. Nawet dwie identyczne żarówki jak wstawię, to nie, tak nie będzie. Tak? A pamiętacie, dwoma głośnikami, nie wiem, czy to było, tam to można usłyszeć obszar, gdzie jest głośniej, gdzie jest ciszej. A tutaj jaśniej, ciemniej nie zobaczymy tego, tak? Dla dwóch żarówek. To najwyżej łącznie będzie jaśniej. Dlaczego tak obserwujemy? No, interferencja zachodzi, bo to jest nakładanie się fal, tak? Ale żebyśmy dostrzegli jakiś obraz interferencyjny, czyli nie obserwujemy tych efektów, bo te źródła światła nie są spójne, albo inaczej nie są koherentne. Tak? Te wiązki fal nie są spójne. Jakie fale są to spójne? Jakie fale, albo inaczej koherentne? Ja wolę używać pojęcia spójne. Takie fale, które mają wszystkie parametry jednakowe, czyli długość fali, prędkość rozchodzenia się, amplitudę, tak i tak dalej. Oraz muszą mieć stałą w czasie różnicę fal we wszystkich miejscach obszaru. Tak. I teraz jaka zwykła żarówka emituje promieniowanie? Jest to promieniowanie emitowane przez włókna żarówki. Emitują jakieś poszczególne impulsy, poszczególne ciągi falowe. Tak. To są w końcu, aby nie było fotony o pewnej długości. I emitowane są przypadkowe w różne strony, niezależne jeden od drugiego. Tak? Czyli te ciągi są różne. Pojedynczy ciąg, taka wyemisja trwa w okolicach dziesiątek nanosekund, czyli 10 do minus 8 sekundy. Tak? No jeżeli mamy dwa różne źródła, to dla poszczególnych tych ciągów falowych wyemitowanych jak najbardziej interferencja zachodzi, ale te ciągi się zmieniają, są one zupełnie przypadkowe. To są fale o różnych długościach. To jak zwróćcie uwagę, światło żarówka daje światło białe. Jak przepuścimy ją przez pryzmat, mamy widmo tego światła, tak, w jakiś tam sposób. Więc to nie jest pojedyncze światło jednej określonej ściśle barwie, więc to są w różnych długościach, więc to są różne ciągi fal. Tak?
Czyli nawet jeżeli po jakimś tam czasie, w jakimś momencie mamy interferencję, idealnie jest ciemny obszar, to potem za chwileczkę, po owych nanosekundach, dziesiątkach nanosekund, ten ciąg fali wyemitowany przez jeden żarówek będzie zastąpiony przez inną falę, przez inny foton. Tak to powiedzmy najprościej. Tak? Ale jak mówię foton, to mam na myśli opis cząsteczkowy światła, ale ja to tam chcę mówić o opisie jednak falowym. To można powiedzieć tak, jakby to była jedna fala zastąpiona inną falą, o innej długości. W tym momencie cały obraz w tym punkcie konkretnym się rozmywa. Już przestaje być na przykład tak, wzmocnienia. Może ma na przykład zamiast wzmocnienia sobie robi się wygaszenie. Tak? Ale tu się zmienia w granicach nanosekund. My nie potrafimy zarejestrować takich szybkich zmian w konkretnym punkcie. Większość przyrządów, większość, bo jakieś laboratoria super mają, nie potrafią tego zaobserwować, a już tym bardziej nasze oko rejestruje tylko 25 obrazów na sekundę jako jeden ciąg, tak? Tak naprawdę wystarczy. Tak jest w kinie, na przykład filmy, tak, kinowe mają 25 obrazów, zdjęć na sekundę tak naprawdę. I my to rejestrujemy już jako jeden ciąg. A tutaj w ciągu sekundy byłyby miliony, tak naprawdę setki, właściwie setki milionów obrazów. Więc tego nie możemy zarejestrować. Tutaj jeszcze raz mamy nakładanie się światła spójnego, doświadczenie Younga, tak. Wzmocnienie. To jest jeszcze raz pokazane, gdzie jest wzmocnienie, gdzie wygaszenie. Czyli w tych samych fazach jest wzmocnienie, w innych przeciwnych fazach wygaszenie. Tak? Przechodzi światło przez dwie szczeliny. I tutaj mamy taki pokazany przykładowy obraz, jak to może wyglądać. A teraz, jak to się by działo, gdyby światło przechodzi przez wiele szczelin. Tak? Taki przyrząd, który ma wiele szczelin, to tak zwana siatka dyfrakcyjna. W pierwszej klasie Wam pokazywałem siatkę dyfrakcyjną, bawiliśmy się tak, jak jeszcze były te części, tak była ta część wstępna, tak? To była to, że było w drugim dziale. Mieliśmy siatkę dyfrakcyjną. No, analizujemy dzięki niemu widmo światła, potrafimy przeanalizować, podobnie jak z pryzmatem, ale to troszeczkę inaczej działa, to będzie na następnej lekcji. Czym jest siatka dyfrakcyjna? Są to równoległe, równe, jednakowo rozmieszczone szczeliny, czyli takie przesłona, czyli coś, co zasłania światło, szczelina zasłania, tak? Czyli mamy tutaj coś takiego. Rowki są wycięte w regularnych odstępach. Tak, odstępy między tymi rowkami, to jest jakaś nazwa, to tak zwana stała siatki dyfrakcyjnej, ale o tym powiemy dokładniej na następnej lekcji. Tak. Teraz, jeżeli przypuszczę światło monochromatyczne, czyli jednobarwne cały czas, tak tutaj laserowe, jednokolorowe, to co ja uzyskam? Taki rysunek, taki obraz mieliśmy, pamiętajcie, na ścianie, bo to bawiliśmy się, ekranem była ściana.
Uzyskaliśmy taki obraz dla czerwonego i coś podobnego dla na przykład dla lasera zielonego. No, jak pamiętacie, takie coś uzyskaliśmy. Tak. Wiemy już, co się dzieje ze światłem monochromatycznym, czyli jednobarwnym, przechodzącym przez siatkę dyfrakcyjną. On tam się ugina i nakłada na samo ze sobą, co daje nam potem tak zwany obraz interferencyjny. Tak? Ale jeżeli przepuścimy przez taką siatkę światło białe, a światło białe jest to mieszanina różnych barw, różnych barw, które mają różne długości fal, a skoro mają różne długości fal, to każda ugnie się troszeczkę w inny sposób od drugiej na takiej siatce dyfrakcyjnej, bo przypominam, dyfrakcja zależna jest od długości fal i porównywaniu tej długości fali z rozmiarami szczeliny. Tak? Im fala ma porównywalne rozmiary ze szczeliną, tym ugnie się mocniej. Więc różne barwy uginają się w różny sposób, przez co, jeżeli to będzie światło białe przechodzące przez siatkę dyfrakcyjną, uzyskamy rozszczepienie tego światła białego. No i tutaj mamy takie obrazki już z ekranu. Na środku taki prążek początkowy jest jednobarwny, ciągle jest biały, on jest biały, a mamy rozszczepienie tych po bokach. Zwróćcie uwagę, że od wewnątrz są niebieskie, na zewnątrz czerwona barwa, tak? Prążki pierwszego rzędu, to jest zerowego rzędu ten biały, potem pierwszego rzędu, po prawej i po lewej stronie pierwsze, drugiego rzędu, trzeciego rzędu i tak dalej. Tu mamy takie jakby powiększenie tylko tych prążków pierwszego rzędu. Czy to właściwie inny obraz, bo to tak naprawdę znalazłem to w internecie. Tak. Więc mamy rozszczepienie światła, tak, na siatce dyfrakcyjnej. Taką siatką dyfrakcyjną, może to o dziwo zabrzmi, ale jest chociażby zwykła płyta kompaktowa, CD, czy DVD, czy Blu-ray, nieważne. Tylko że ona jest siatką, która nie przechodzi światło przez drugą stronę, tylko się od niej odbija. Tak zwana odbiciowa siatka dyfrakcyjna. Zwróćcie uwagę, jak spojrzycie na taką płytę kompaktową, pod jakimś kątem światło będzie na nią padało, na tę powierzchnię, na której jest zapis, no to będziecie widzieć różne barwy tęczy, tak? Różne kolory, odcienie będziecie obserwować, więc to działa wręcz w podobny sposób, tylko to nie tak ładnie równoległe te barwy są, bo to te rowki na tej płycie są właśnie tak, okręgami, no to tam to wygląda troszeczkę inaczej, ale mamy też, może jakiś rysunek jeszcze może bym znalazł, ale właśnie mamy coś takiego tutaj. No i tutaj jeszcze chciałem uzupełnić to, co jest oficjalne w podręczniku, więc Barwy strukturalne. Otóż ogólnie wiemy, dlaczego widzę na przykład mój kubek, który tutaj stoi mi teraz pod ręką jako niebieski. No bo jest wykonany z takich materiałów, w których wszystkie barwy ze światła białego są przez ten kubek pochłaniane, a tylko jedna nie. Niebieskie, tak? Gdyby to był kubek zielony, no to wszystko pochłania z wyjątkiem zielone. Zielone odbijałoby tylko i tak dalej. Kubek biały wszystko odbija. Czarny wszystko pochłania, tak? Barwy. To jest normalnie. A są tak zwane jeszcze barwy strukturalne, czyli nie wynikające z materiałów czy z barwników, z których wykonany jest dany materiał, tylko właśnie ze zjawiska interferencji. Jakieś tęczowe, metaliczne barwy owadów, ryb, ptaków, wywołane ugięciem, interferencją lub rozproszeniem światła w okrywach ciała, szczecinach, łuskach, piórach. Przykładem jest tutaj ten ładny, śliczny motyl. Wy macie w podręczniku przykład chyba jakiejś małpy, mi się wydaje, nie pamiętam jakoś, tak było chyba. A tutaj znalazłem ładne zdjęcie motyla. A obok, niekoniecznie musi być motyl, to również mogą być bańki mydlane. Tutaj oficjalnie dotyczyło to tak zwierząt, ale bańki mydlane to kolory bańki mydlanej są spowodowane tym samym, tak? Czyli interferencją, rozproszeniem światła. Jakie takie kolory powstają? No to tak tylko przykładowo, szybko, bo tak naprawdę to trzeba by dokładnie opowiedzieć, to trwałoby to kilkanaście, przepraszam, minut. Więc mamy źródło światła, jakieś rozciągłe, na przykład właśnie z otoczenia, słońce, światło przenika. To, co widzimy, błękitne niebo, to światło biegnące od słońca, uginające się na atmosferze i docierające do nas z różnych stron, więc tak naprawdę mamy źródło światła jakby rozciągłe. Oko, z punktu P biegnie światło, część światła wnika do środka i się potem tak. Tutaj też się ta część, tutaj gdzie jest mój kursor, też część światła się odbija, ale tutaj nie narysowana, bo tutaj było nieistotne, bo tutaj część wnika do środka, odbija się od powierzchni wewnętrznej. Tu jest błońka bańki mydlanej, tu jest na zewnątrz, tu jest w środku tej bańki mydlanej. Odbija się od części wewnętrznej, wychodzi i na przykład spotyka się z promieniem biegnącym z tego punktu P. I tutaj się spotykają, teraz biegną razem, tak? I teraz albo w zależności od grubości bańki mydlanej, w zależności od długości fali, albo się wzmocnią, albo się wygaszą jakieś konkretne barwy. To miało być pierwotnie światło białe, tak? Ale to, co się odbija, ciągle jest białym, ale to, co wnika do środka, już jest rozproszone. Przecież tutaj, tu wewnątrz jest rozproszone. I wtedy tutaj dochodzi do tej powierzchni z powrotem po odbiciu wewnątrz już jako mieszanina różnych barw, osobnych, tak? Rozdzielonych barw.
I potem się nakładają z tym białym i albo się wzmocnią, albo się wygaszą, w zależności od grubości bańki. Ona nie jest jednolita w całej swojej rozmiarze, więc dlatego te w różnych miejscach widzimy różne barwy. Tak. No to mogą się wzmocnić, mogą się wygasić odpowiednim, tak. Tu jeszcze dyfrakcja, interferencja światła w atmosferze. No to tutaj było hasło korona słoneczna, ale praktycznie to jest to samo co halo słoneczne czy księżycowe. To już o tym opowiadałem. Widmo Brokenu, no, to podobno jest, no, kto jest przesądny, to lepiej, żeby tego nie oglądał, tak? To własny cień na chmurach, gdy patrzymy na nie z góry. Więc stoimy w jakiejś wieży, czy w górach, spojrzamy, patrzymy na dół, z tyłu musimy mieć oczywiście słońce, o, obserwator, słońce, chmury i widzimy swój cień. I każdy, żeby było jasne, jak tam jest kilka osób na górze, to każdy widzi taką glorię wokół własnej głowy. O, coś takiego. Czy wokół własnego ciała, ale tutaj tak. Ale podobnie wygląda tak, jak jest cień z samolotu. To też podobnie może być. Widzimy na chmurach cień samolotu. Tak. No i iryzacja chmur, no to też podobne zjawisko. Musi być cienka warstwa chmur, słońcem trzeba najlepiej zasłonić ręką. No i pamiętajmy, tych barw tak naprawdę, no nie ma, to nie ma żadnych barwników, tak? To polega na interferencji światła białego odbitego od przezroczystego lub półprzezroczystego ciała, w tym przypadku to jest półprzezroczyste ciało, bo to chmury, tak? Na wielu, wielu warstwach, tak? O różnych właściwościach optycznych, to tam głównie to woda jednak, ale na przykład jeżeli to będzie kryształki lodu i woda, no to już są różne właściwości optyczne, jakby nie było, tak? No i taki przykład takiego zdjęcia iryzacji chmur. Tak, różne barwy. Tych barw tak naprawdę, powtarzam, to nie ma żadnych barwników, tak? One wynikają z dyfrakcji i interferencji światła, to tak samo jak na tej bańce, na tej błonie bańki mydlanej. Tak? No i takie jeszcze uzupełnienie. I to chyba byłoby wszystko, jeżeli chodzi o dyfrakcję i interferencję światła, tak? Dziękuję bardzo.